4, 3, 2, 1, start!
Tak, to już 13. Adamowska Dziesiątka, stało się to poniekąd naszą tradycją w kalendarzu imprez gminy Adamów, że Gmina Adamów wspólnie z inicjatorem tejże imprezy sportowej, klubem biegacza VMAX Adamów, tworzy taką dość dużą imprezę sportową. Dzisiaj mimo takiej troszeczkę mroźnej aury 158 uczestników stanęło na starcie tych zawodów sportowych. Bardzo cieszymy się, że osoby rzeczywiście można powiedzieć, z bardzo szerokiej okolicy, może nawet można powiedzieć nie tylko z Lubelszczyzny, z województwa również mazowieckiego, pewnie by odszukał jeszcze osoby również z innych zakątków Polski, przyjeżdżają tutaj, żeby sobie pobiegać, żeby w sposób aktywny, zdrowy spędzić czas. Jest to dla nas bardzo ważne, bo jest to również dla nas promocja. Jest to doskonała promocja gminy Adamów. Bardzo cieszę się, że doskonale współpracuje nam się z klubem biegacza VMAX Adamów, ponieważ te zawody sportowe, które razem organizujemy, to nie tylko Adamowska Dziesiątka, bo jest to również półmaraton tradycji. W tym roku po raz pierwszy w Woli Głowskiej zorganizowaliśmy duatlon imienia generała Franciszka Kleeberga, pamięci generała Franciszka Kleeberga, dowódcy Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie. A więc tych imprez sportowych jest dosyć sporo, zaszczepionych przez tutejszych pasjonatów. No tutaj przede wszystkim chciałbym powiedzieć o Pawle Młodzikowskim, który w triatlonie reprezentował nie tylko gminę Adamów, ale również Polskę ostatnio na Mistrzostwach Świata w USA. Także osoba wielu, wielu talentów i to taki nasz Iron Man.
No i piękne trasy.
Oczywiście piękne trasy. No, startujemy spod urzędu gminy, spod centralnej ulicy naszej gminy, czyli ulicy generała Franciszka Kleeberga. Biegniemy oczywiście po miejscowości Adamów, a wszystko kończy się na naszym wizytowym placu, na placu Niedźwiedź.
Pogoda jak w tym roku na wszystkich imprezach nam dopisuje. Jest słoneczko, troszeczkę mrozu, ale myślę, że biegaczom to nie będzie przeszkadzać. W tym roku trasa atestowana, więc mam nadzieję na dobre wyniki. Frekwencja jest zapisanych ponad 180 osób, plus w biegach szkolnych też wzięło udział Tam pewnie około setki dzieci. Tak, myślę, że z roku na rok jest coraz lepiej. No i myślę, że każdy, kto przyjechał choć raz do Adamowa, to na pewno będzie chciał tutaj wrócić.
Uwaga! 5, 4, 3, 2, 1, start!
Bardzo lubimy, fascynujemy się tym i jest to naszą taką życiową pasją i daje nam to bardzo dużo energii dzięki właśnie tym wszystkim zawodom, tym organizacjom, które organizujemy. Oczywiście nasza cudowna dziesiątka adamowska, która się odbywa w dniu dzisiejszym. Dodatkowo jeszcze organizujemy triatlon w Łukowie, który też ma miano bardzo fajnej imprezy, na którą bardzo serdecznie oczywiście zapraszam w dniu dzisiejszym już teraz. Mamy bardzo dużo zawodników, którzy z sentymentu przyjeżdżają co roku na nasze imprezy i tak samo zachwalają sobie nasze imprezy, więc bardzo serdecznie zapraszam.